Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.
14 listopada odbywa się walne zgromadzenie. No i na tym walnym będziemy rozmawiać z akcjonariuszami o ustanowieniu kapitału docelowego spółki. Docelowo ma być to 20% akcji, uwzględniając ESOP. Tak jak podawaliśmy w raportach giełdowych, toczymy rozmowy, negocjacje z potencjalnymi partnerami. Na którymś etapie tych rozmów może się pojawić wola nieco głębszej współpracy i nieco głębszego zacieśnienia, dlatego no już w tym momencie, wychodząc naprzeciw takim potencjalnym działaniom, przygotowujemy się w odpowiedni sposób do tego stopnia, żeby zarząd mógł mieć elastyczność, żebyśmy mogli mieć elastyczność w rozmowach właśnie z partnerami. No i po to jest to walne zgromadzenie, więc tutaj oczekujemy, że wszyscy akcjonariusze będą zainteresowani takim rozwiązaniem, które z naszej perspektywy jest bardzo korzystne, potencjalnie bardzo korzystne, jeżeli chodzi o rozwój i przyszłość spółki. Obecnie projektem, nad którym pracujemy najmocniej, jest Taxi Life. To jest gra, którą rozpoczęliśmy realizować już jakiś czas temu. W tym roku na początku lipca podpisaliśmy umowę na współpracę nad tą grą, na wydanie tej gry z Nacon, partnerem, którym współpracowaliśmy już wcześniej, co pokazuje, że ta współpraca układała się bardzo dobrze, myślę, dla obydwu stron. Gra jest obecnie na etapie pre-alfy, zbliżamy się do alfy, nabrała ona bardzo realnych kształtów. Regularnie dzielimy się materiałami dotyczącymi tej gry z naszymi potencjalnymi graczami na naszych kanałach społecznościowych, na Discordzie, więc zachęcam do polubienia nas, do śledzenia nas właśnie w tych kanałach społecznościowych. Spodziewamy się, że ta gra ma potencjał jeszcze większy niż to, co spodziewaliśmy się, niż to, czego spodziewaliśmy się w Train Life'ie. Mianowicie z naszej analityki wynika, że gry samochodowe, takie imersyjne symulacje oddające bardzo mocno realizm, wyróżniają się w kontekście gier Steamowych, jeżeli chodzi o medianę przychodów, więc stąd też myślimy, że ten koncept może spodobać się naszym odbiorcom, a w tym momencie, mając już Na koncie jedną wydaną grę na właściwie wszystkie platformy, na które jest sens wydawać gry, mianowicie PC na Steam i Epic Store, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series S, X, no i pracujemy również nad wersją na Nintendo Switch. No, pokazaliśmy, że potrafimy te gry robić w dobrej jakości. Mamy jeszcze kilka sztuczek w rękawie. Myślę, że gracze będą zadowoleni z tego, co zobaczą. Natomiast premierę planujemy na przyszły rok. Będzie to druga połowa przyszłego roku. Konkretnych danych jeszcze nie mamy, jeszcze konkretnych informacji nie przekazujemy. Natomiast planujemy tą premierę na wszystkie platformy naraz. To jest różnica w kontekście tego, co robiliśmy wcześniej w kontekście Train Life'a, czyli PC, Xbox Series S, X, no i PlayStation 5, czyli konsole nowej generacji. To wszystko powinno pojawić się na rynku w jednym momencie. Pracujemy nad Taxi Life w tym momencie, ale to nie jest koniec oczywiście naszej przygody z nowymi tytułami. Rzeczywiście pracujemy nad dwoma tytułami, dwoma ścieżkami de facto. Dzięki Train Life i pozyskaniu finansowania w trakcie debiutu na newconnect mieliśmy możliwość stworzenia dwóch zespołów produkcyjnych, które są w stanie pracować równolegle nad dwoma tytułami. No i dzięki temu, że te zespoły już istnieją, działają pełną parą, my mamy dwie ścieżki produkcyjne. Nazwaliśmy sobie je roboczo. Jedna ścieżka to jest ścieżka Prodigy, Project Prodigy, druga ścieżka to jest Project North Star i w tej pierwszej ścieżce skupiamy się na stabilnym rozwoju, współpracy z dużymi wydawcami, kolejnymi dużymi projektami, potencjalnie na już istniejących IP tych wydawców, czyli coś, co gwarantuje dużą stabilność rozwoju spółki. Prowadzimy zaawansowane rozmowy z potencjalnymi partnerami, które mogą się przerodzić w jeszcze głębsze rozmowy i stąd rzeczywiście spotkanie walnego zgromadzenia ma pewien wpływ czy ma pewien związek właśnie z tymi potencjalnymi rozmowami. Czyli to jest ta ścieżka Prodigy. Ścieżka North Star, czyli wytyczanie nowych kierunków, dla nas to jest poszukiwanie naszego własnego, dużego, nowego IP. I tutaj ta ścieżka daje nam nieco więcej możliwości, czy założenia tej ścieżki, dajemy sobie w niej nieco więcej możliwości. To nie muszą być stricte symulatory, do których przyzwyczailiśmy do tej pory. To może być nieco szerzej, inny typ symulatorów, może inny typ, lekko inny gatunek gier powiązany, inspirowany, wykorzystujący to wszystko, co stworzyliśmy w symulatorach. Więc rozwijamy się jakby dwutorowo, co z jednej strony dywersyfikuje nasze możliwości przychodowe, z drugiej strony daje stabilność rozwoju Simteract i zmniejsza ryzyko nieprzewidzianych złych wydarzeń, a z trzeciej strony daje nam też potencjał takiego wzrostu, nazwijmy to mocno skokowego, w momencie, kiedy plany się powiodą. No, analizujemy rynek, mamy kilka już tutaj kandydatów zarówno w ścieżce Prodigy, jak i w ścieżce North Star. Zupełnie z innej beczki, nazwijmy to, no bo ścieżka Prodigy wymaga współpracy z partnerami, z wydawcami. Ścieżka North Star bardziej skupiamy się na tym, żebyśmy my byli pewni tego, który z konceptów, nad którymi pracowaliśmy i ciągle pracujemy, jest najbardziej perspektywiczny w kontekście rozwoju spółki. Więc no myślę, że niedługo będziemy w stanie podać więcej informacji. Jak szczegółowe to będą informacje, zależy od wielu czynników, natomiast no mam nadzieję, że pierwsze konkrety już bardzo niedługo. W DNA Simteract od samego początku były symulacje. Zaczynaliśmy jako software house skupiony właśnie na symulacjach treningowych, dlatego to była dla nas naturalna droga, żeby rozwinąć się w kierunku profesjonalnych premium symulatorów pojazdów, symulatorów maszyn. I rzeczywiście przez ostatnich kilka lat skupialiśmy się przede wszystkim na tym kierunku, co pozwoliło nam też zrozumieć ten rynek lepiej, zobaczyć, gdzie są szanse, ale też gdzie są potencjalne ograniczenia dla rozwoju spółki. Absolutnie to nie jest tak, że chcemy porzucić ten segment. To nie jest tak, że overnight w tym momencie Simteract zajmie się zupełnie innym kierunkiem. To, co planujemy zrobić, to jest zbadać możliwości nowych segmentów, albo segmentów, które są dosyć mocnym rozwinięciem tej naszej ścieżki symulacyjnej. Chcemy wykorzystać wszystko, co stworzyliśmy do tej pory, technologie, feature'y, które stworzyliśmy dla gier, czyli zarówno ta część symulacyjna, jak i ta część tajkunowa, w nowych settingach, w nowych odsłonach, w nieco bardziej mainstreamowym zacięciu, nazwijmy to w taki sposób. Dzięki temu możemy, czy chcemy liczyć na skokowy rozwój spółki, czyli oczywiście symulatory dają bardzo duży potencjał, natomiast to jest pewien wycinek całego ekosystemu gamingowego i czasem to nie jest wycinek bardzo mocno mainstreamowy. Natomiast odpowiednie wykorzystanie, odpowiednie rozwinięcie tego właśnie gatunku daje możliwość dotarcia do nowych odbiorców, dla których być może symulator taki stricte nie jest kierunkiem, ale jednak bardzo dużo gier wykorzystuje te elementy symulacyjne i bardzo dużo, dużo gatunków w tym momencie przenika się nawzajem, więc dla nas jest to pewnego rodzaju ewolucja, nie rewolucja. Natomiast jeżeli chodzi o dokładne gatunki czy subgatunki, w których chcemy się rozwijać, tak jak wspominałem, ścieżka North Star ma nam dać odpowiedzi właśnie na te pytania i to jest dla nas w tym momencie najważniejsze, czyli poszukiwanie wśród projektów, które mamy w tym momencie na stole, tego, który daje największy potencjał, I to też poszukiwanie zarówno z udziałem naszego zespołu, jesteśmy w trakcie największego brainstormu w historii Simteracta, ale też z wykorzystaniem community, które już zbudowaliśmy wokół naszej spółki. Staramy się wykorzystać maksymalnie to, co zbudowaliśmy do tej pory, zarówno strukturę firmy, dwa zespoły produkcyjne, doświadczenie, dowiezienie projektu na komputery, ale też na konsole, ale także te wszystkie elementy, które wpływają na marketing. Kto wie, być może w przyszłości pozwoli nam to na self-publish projektu, który docelowo ma być spektakularnym sukcesem i tego sobie wszyscy życzymy.
Partnerem programu była spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.